Zapowiadałem tydzień temu wizytę gościa przy okazji prezentacji nowej płyty i udało się. W studiu Witold Janiak. Witam cię.
Dzień dobry Państwu.
Mam przed sobą płytę Cinema Meets Jazz. Witold Janiak Trio. A tak jak już mówiłem, na tyle okładki mamy spis treści dziewięć tematów filmowych, które zdecydowałeś się nagrać wraz z kolegami. Zaczyna się wszystko od Dirty Dancing, a kończy na Chariots of Fire. Czy to jest wybór także twoich ulubionych filmów, czy kierowałeś się tylko muzyką? I aż muzyką.
Kurczę, powiem, za, ka- za każdym razem jak słyszę to pytanie, to się za każdym razem zastanawiam i za każdym razem na nowo, jakby do tego, do odpowiedzi podchodzę.
No nie uniknie się od takiego, <laughs> nie uniknie się takiego pytania.
<laughs> Jasna sprawa. To się ciśnie na usta. Natomiast to jest troszeczkę tak, że to jest taka historia znaczona dźwiękami, znaczona obrazami i ona jest tak pomiędzy jedną a, jedną a drugą stroną. To są...
Bo ja tu widzę filmy bardzo różne i z bardzo różnych lat też.
Tak, tak. Wiesz, no to jest taka historia, że tak powiem, troszeczkę mojego dojrzewania jakiegoś. To jest, to jest historia, historia filmów lub czasem tylko dźwięków yy, z filmów. Yy, historia yy, mojego dojrzewania, mojej, mojego stawania się jakimś tam człowiekiem dojrzałym. Wydaje mi się, że większość ludzi ma coś takiego, że jednak yy, próbuje gdzieś w filmach czy w obrazach, w muzyce odnajdować jakieś, jakieś, jakieś paralele do swojej historii. I to jest zestaw takich, takich, yy, takich utworów zagranych w taki sposób, które wydaje mi się, no, o mnie na pewno dużo mówią, natomiast wydaje mi się, że każdy słuchający tych dźwięków też odnajdzie w tym jakąś swoją historię, bo to są bardzo często filmy bardzo, bardzo popularne i bardzo, jakby to powiedzieć, wywołujące bardzo różne skojarzenia, no w ludziach młodych powiedzmy.
Emocje.
Tak, tak, tak. No. Chociaż powiem szczerze, na przykład Dirty Dancing, który otwiera w ogóle i chyba jest moim ulubionym nagraniem w ogóle z tej płyty, to jest film, który pamiętam, jak obejrzałem już w takim dosyć no, dojrzałym wieku, no miałem wtedy chyba dwadzieścia siedem lat.
Wspomnienia się odzywają. Mhm.
Obejrzałem je trzy razy pod rząd i teraz niedawno zupełnie w ogóle próbowałem obejrzeć to przynajmniej raz i mi się w ogóle nie udało. No nie ma szans po prostu. To jest film dla nastolatków, aczkolwiek no, w tym momencie był, był dla mnie bardzo istotny i, i ta finałowa scena oczywiście, no nie byłoby finałowej sceny, gdyby nie byłoby całej, całej historii opowiedzianej. Bardzo zgrabnie zresztą przez autorów tego filmu.
Mhm. Ja kiedy zobaczyłem zestaw tytułów filmów, pomyślałem sobie, że chyba spotkałem pokrewną duszę, bo w większości przypadków, wiesz, że to też, też są moje ulubione filmy, na pewno Rosemary's Baby, na pewno The Falcon and the Snowman, na pewno Forrest Gump.
O.
Taka wydaje się banalna, prosta historia, naiwna momentami, a jednak gdzieś tam zawsze w tym filmie, długim zresztą przecież, Odnajduje, tak jak powiedziałeś, różne odniesienia do, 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 do swojej historii. To, to jest bardzo ważne. Ale skupmy się może teraz bardziej na muzyce.
Ale strasznie mnie cieszy co, to, co powiedziałeś, bo to jest jakby, nadaje sens temu, co powiedziałem na początku, że, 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 że no miałem taką nadzieję, że ktoś od, odnajdzie w tym swoją historię i proszę, mam potwierdzenie.
Mhm. Tak jest, tak, tak jest właśnie. Z Dirty Dancing mam podobne zresztą też odczucia do twoich. No niektóre filmy się starzeją i nie bronią się po latach, ale są też takie jak no na przykład Dziecko Rosemary, które no, jest filmem ponadczasowym. No i zawsze kiedy jest w telewizorze późnym wieczorem, bo przeważnie tak i słusznie, że późnym, wracam do tego obrazu z wielką przyjemnością.
Mhm. Mhm. No tym bardziej, że, że melodia, która mu towarzyszy, jest, jest, jest no jedną z najbardziej rozpoznawalnych jazzowych melodii polskich kompozytorów chyba w ogóle wszechczasów, dokładnie, i, i bardzo fajną.
Wszechczasów. To jest ten temat, to jest ten temat Krzysztofa e, Komedy.
Mhm.
E, płytę nagrałeś ze swoimi przyjaciółmi.
Tak. Jest w dwóch składach jakby nagrana sprawa. Jedna, jeden skład to jest Wojtek Pulcy na kontrabasie i Czarek Konrad na bębnach. Z nimi nagrałem trzy piosenki i z Andrzejem Zielakiem i Kamilem Miszewskim na bębnach. Andrzej Zielak na kontrabasie, nagrałem sześć piosenek. I to są naprawdę muzycy wyjątkowi, warto ich posłuchać w takim wydaniu, bo każdy z nich jest naprawdę unikalny i zagrał no, parę takich dźwięków, że no, naprawdę warto się z tym zaznajomić.
Ktoś jak spojrzy na okładkę płyty i zobaczy tylko dziewięć utworów, pomyśli sobie, no jak to, no za krótko. Pewnie na tej sesji powstało też więcej takich opracowań.
Oczywiście. Natomiast wiesz co,
Trudny był wybór?
no pewnie, że był trudny, natomiast wiesz co, przyświecało mi coś takiego, że ja pamiętam jeszcze sytuację taką, jak się słuchało płyt z winyli i ta sytuacja, bardzo często o tym mówię, bo była naprawdę magiczna. Przesłuchanie dwudziestu kilku minut, czyli tam powiedzmy dwóch, trzech numerów na jednej płycie, krótka przerwa, przerzucenie na drugą stronę i reszta, i to było w, w sumie to było czterdzieści pięć minut. Uważam, że to tak jak, jak nie wiem, jednostka lekcyjna w szkole, to jest, to jest optymalny y, czas, żeby po prostu tą muzykę y, dobrze, dobrze o, o, tak, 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 tak.
Na ten, mom- na ten moment skupienia, prawda? Na tej właśnie chwili. Mhm.
Jeszcze z tą krótką przerwą, to jest genialne, kurczę, naprawdę. Ja powiem, że chyba każdy też z nas ma, ma takie spostrzeżenie, że ja mam kupę płyt kompaktowych, które mają tam po te siedemdziesiąt minut, ta płyta nawet nie ma, to chyba sześćdziesiąt pięć, ta moja. Jest coś takiego, że tak jak kojarzę pierwsze cztery pięć numerów, tak bardzo często, nawet z ulubionych płyt, mam trudności ze skojarzeniem dwóch ostatnich. Więc wydawało mi się, że, że, że to jest, to jest no na pewno nie więcej. Nie? Nawet się zastanawiam, czy jeden mniej nie dać. Nie dać.
Mhm.
Chociaż no to już się, już się nie dało, bo, bo, bo każdy jest jakby tak dosyć, dosyć mam taki no, emocjonalny stosunek i bardzo bym chciał, żeby, żeby jak ktoś płytę weźmie do ręki, żeby właśnie wszystkie te utwory posłuchał.
Mhm. A czy Cinema Meets Jazz to też jest spotkanie z muzyką na żywo? Czy wygracie koncerty z tym materiałem?
Tak, tak, tak. Najbliższy koncert gramy ósmego, matko, dziewiątego, przepraszam, dziewiątego października w Toruniu. Później gramy dziesiątego w Gliwicach. Później wjeżdżamy do Stuttgartu, gramy dwa koncerty, później gramy w Warszawie na początku listopada, także trochę tych koncertów będzie. Zapraszam na stronę inter- internetową w w w kropka witold janiak kropka p l i na, fej-, na, na, na Facebooka, tam wszystkie informacje będą na bieżąco.
Hmm. Na płycie z radością postawiliśmy nasz trójkowy znak jakości. No i mam nadzieję na kolejne spotkania z twoją muzyką w audycji Mało Obiektywnie. To pierwsze, które mamy za sobą sprzed tygodnia, było bardzo ciepło odebrane przez słuchaczy, więc tylko się cieszę na następne. I dziękuję ci za wizytę w Trójce.
Bardzo mi miło, dziękuję.
Witold Janiak Trio. Nowa płyta Cinema Meets Jazz. To skoro tak się zgodziliśmy, że to ten Forrest Gump jest naszym tym jednym z wspólnie ulubionych filmów, to teraz właśnie kompozycja Alana Silvestri w waszym opracowaniu. Witold Janiak Trio, Forrest Gump.
Posłuchajmy.